W tym poradniku pokażę, jak wykonać taki oto kwiatek z łodyżką, zwany jaskrem. Ma on od dołu również kielich, w którym znajdują się nasze płatki. Łodyżka jest domyślnie giętka, ale w momencie, gdy usztywni się jakimś niewielkim drucikiem, mogą one w większej ilości służyć jako kwiaty ozdobne w wazonie. Zaczniemy od wykonania łodygi, zatem luźny koniec nitki owijam wokół palca, powstałą pętelkę zaginam i zaczepiamy na szydełku. Wykonujemy teraz trzydzieści oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. Mamy taki długi łańcuszek. Teraz pierwsze dwa oczka pomijamy i w trzecie oczko wkłuwamy szydełko, wykonując oczko ścisłe. I teraz po jednym oczku ścisłym w każdym następnym oczku wykonujemy w następnych wszystkich oczkach łańcuszka, czyli tam łącznie musimy mieć dwadzieścia osiem oczek ścisłych. Już mamy jak gdyby dwa, żeby było dwadzieścia osiem. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, jeszcze osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem w ostatnim oczku naszego łańcuszka. Tak powstała nasza łodyżka. Teraz bez odcinania nitki zajmiemy się tymi, tym kielichem, którym będziemy potem mocować płatki. Wykonujemy trzy oczka łańcuszka i oczkiem ścisłym w tym ostatnim łańcuszku wykonujemy. Następnie dwa oczka łańcuszka i oczko ścisłe w pierwszym, pierwszym oczku łańcuszka, tutaj co wykonywaliśmy przed chwilą, tych z trzech oczek łańcuszka. W takim pierwszym z trzech, co robiliśmy. To jest wstęp do naszego kielicha, to nie jest to już jego domyślna wersja. Wykonamy teraz listki kielicha. W tej pętelce z trzech oczek łańcuszka wykonuję półsłupek, a następnie pięć oczek łańcuszka. cztery, pięć. I w tej samej pętelce wykonuję obok poprzedniego półsłupka kolejny półsłupek. Ponownie obok wykonujemy drugi półsłupek i pięć oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć i półsłupek obok poprzedniego. Cały czas w tej samej pętelce z trzech oczek łańcuszka. I teraz ostatni taki zestaw w tej samej pętelce, czyli półsłupek, pięć oczek łańcuszka, cztery, pięć i półsłupek w tej samej pętli cały czas. Tutaj zakończamy takie zestawy. Przejdziemy teraz do pętelki z dwóch oczek łańcuszka, tutaj obok. Wykonujemy w niej półsłupek, pięć oczek łańcuszka, półsłupek cały czas w tej samej pętli obok poprzedniego. Ponownie półsłupek w tej samej pętelce, to będzie już ostatni taki zestawik, pięć oczek łańcuszka i półsłupek w tej samej pętelce obok poprzedniego. To utworzyło nam nasz kielich. Yy, teraz pętelki troszeczkę w dół. Wykonujemy jedno oczko łańcuszka. Omijamy pierwszy półsłupek. Wkłuwamy się w drugi. To może być tutaj troszeczkę ciężko, jeśli zacisnęliśmy mocniej.
jak widać u mnie, i wykonujemy półsłupek w tym półsłupku, tak aby te pętelki były skierowane w stronę e, łodyżki, nie do góry. Następnie jedno oczko łańcuszka, pomijamy pierwszy półsłupek i w drugim półsłupku wkłuwamy szydełko i wykonujemy półsłupek. Ponownie jedno oczko łańcuszka, pomijamy pierwszy półsłupek od szydełka teraz jak gdyby, wkuwamy się w kolejny i wykonujemy półsłupek. Ponownie jedno oczko łańcuszka, pomijamy jeden półsłupek i w kolejny się wkłuwamy, wykonując półsłupek. Oczko łańcuszka, pomijamy jeden półsłupek i w tym pierwszym oczku, które wykonaliśmy na wstępie tego drugiego jakby części kielicha, wykonujemy oczko ścisłe. I to jest wszystko, jeśli chodzi o naszą łodygę. To naszą nitkę wyciągamy z niewielkim zapasem, odcinamy. I oczywiście zanim przystąpimy do wykonywania płatków, to te zielone nitki przy pomocy szydełka czy też igły możemy rozprowadzić, gdzieś ukryć. Można ściągnąć, związać ze sobą, tak żeby ściągnąć jedną do drugiej i związać ze sobą. Zmieniamy teraz kolor na żółty, tak aby nasz jaskier miał żółte płatki. Zaczepiamy nitkę na szydełku i przechodzimy do naszej łodyżki. Ja już nitki ukryłem. W tym ostatnim okrążeniu składającym się z półsłupków oddzielonych jednym oczkiem łańcuszka, tutaj w jednym, tej w pętli z jednego oczka łańcuszka zaczepiamy nitkę, czyli wykonujemy oczko ścisłe, tak aby przyczepić tą żółtą włóczkę. Wykonujemy teraz trzy oczka łańcuszka, a następnie pracując cały czas w tej samej pętelce z jednego oczka łańcuszka, trzy słupki dwa razy nawijane. Czyli tak muszę nabrać dwa razy nitkę na szydełko, wkłuwam w pętelce, przeciągam nitkę, mam cztery pętelki na szydełku, przeciągam przez dwie, dwie i ostatnie dwie. I tak powstał pierwszy słupek dwa razy nawijany. Ponownie dwie, dwa razy nawijamy i przeciągamy za każdym razem po dwie pętelki.
Następnie trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe cały czas w tej samej pętelce. I zakończamy nasz pierwszy płatek naszego kwiatka. Przechodzimy do kolejnej pętelki z jednego oczka łańcuszka. Wykonujemy w niej oczko ścisłe. Następnie trzy oczka łańcuszka, trzy słupki dwa razy nawijane. Pierwszy, drugi, trzeci, trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe cały czas w tej samej pętelce, co poprzednie słupki podwójne. Przechodzimy do kolejnej pętelki z jednego oczka łańcuszka, wykonujemy w niej oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki dwa razy nawijane, trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe w tej samej pętelce. Mamy już trzy płatki, więc jeszcze dwa razy powtarzamy. W kolejnej pętelce wykonujemy oczko ścisłe, następnie trzy oczka łańcuszka, trzy razy słupek podwójny, czy też dwa razy nawijany i łącznie, jak już mówiłem, da nam to pięć płatków naszego kwiatka. Czyli tak jakby w każdej pętelce z jednego oczka łańcuszka wykonujemy jeden płatek. Wykonałem teraz już trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w tej samej pętelce. I przechodzimy do ostatniej pętelki. Wykonujemy oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki dwa razy nawijane w tej samej pętelce cały czas.
Potem trzy oczka łańcuszka, które wykańczamy oczkiem ścisłym w tej samej pętelce. I teraz, żeby tutaj zakończyć naszą robótkę, nasz kwiatek, wykonujemy oczko ścisłe w tym oczku ścisłym, który z początku, gdzie zaczepialiśmy żółtą nitkę do łodyżki. Przyciągamy tą nitkę. I to wykończyło nam nasze płatki. Wyciągamy nitkę z lekkim zapasem. Odcinamy. Tak prezentuje się nasz kwiatek. Te żółte końce, najlepiej jest jeden, którym zakończyliśmy, przeciągnąć i przy pomocy igły lub szydełka pod tym płatkiem przyciągnąć do tego drugiego początku, związać ze sobą i odciąć. Tutaj załóżmy, że już to wykonałem, żeby pokazać kwiatek. Tak prezentuje się nasz kwiatek. Jeżeli komuś przeszkadza tutaj ten zielony środek, to ponieważ jaskry mają trochę takie jeszcze słupki żółte, to możemy wykonać niewielki żółty pomponik, a następnie jedną z dwóch nitek, jakie tam będziemy mieli, przyszyć go tutaj i zakryć tą zieloną plamę. I to tutaj dopełni nasz jaskier. Ja zostawiam to w ten sposób i tak prezentują się nasze kwiatki.